Drużyny baczność! Równaj w prawo! Na prawo patrz! Panie wójcie, zgłaszam gotowość drużyn na dziewiąty regionalnej sikawki konne w Pokrzywnicy.
Szanowni druhy i druhowie, szanowni państwo, cieszę się, że po raz kolejny nasza gmina może gościć te wyjątkowe zawody, które tak w wspaniały sposób łączą przeszłość z przyszłością. Przyszłość, bo to wy jesteście tymi, którzy, mam nadzieję, przejmą kiedyś pałeczkę po starszych kolegach. A łączycie to wspaniale z przeszłością, z tradycją, którą kultywujecie, używając tych wspaniałych pojazdów, w których tkwi ta dusza i historia ruchu pożarniczego.
Jesteśmy dzisiaj w Pokrzywnicy, w gościnnych progach e, O S P Pokrzywnica. Jest z nami prezes O S P Pokrzywnica. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie prezesie, to już dziewiąte zawody sikawek konnych. Dzisiaj się sikawek konnych nie stosuje. To po co takie zawody?
Są po to te, te zawody, żeby się młodzież rozwijała, żeby umiejętności strażackie miała i żeby się dobrze bawili i żeby po prostu nie była w internecie non-stop, w tabletach i tak dalej, żeby się pobawić, zintegrować i po prostu, żeby takie spotkanie strażackie też było.
Piękna idea, piękna sprawa. Tych uczestników jest sporo, prawie trzystu.
Tak, na dzisiaj, dzisiaj jest dwieście dziewięćdziesiąt dwóch uczestników, y, którzy biorą udział w tych zawodach. Y, najmłodszy ma około trzech lat, a są to zawody do osiemnastu lat, młodzieżowe do osiemnastu lat i po prostu będziemy się bawić.
Trzylatki, trzylatka czy trzylatek już, już biega, już gasi pożar?
Nie, nie, to jest, mamy konkurencję tutaj sztafetę, musi przebiegnąć piłeczką go, do golfa, do, do węża musi dać i tak dalej, tunel, tyczki tam są, no i po prostu te dzieciaczki biegną z opiekunami oczywiście, bo to jest, one biegną od trzech lat, trzy lata ma najmłodszy, a najstarszy ma dziesięć, to jest y, y, dziecięca drużyna i z opiekunami po prostu biegną i po przeszkody pokonują.
Panie komendancie, I czy ja dobrze widziałem, że więcej jest dziewcząt niż chłopców?
Informacja: drużyny, które zgłosiły chęć udziału w zawodach, a korzystają z bryczki O S P Pokrzywnica, proszę o podejście do sekretariatu.
Tak, to jest, są, jest, są dziewczyny, są chłopcy, wiadomo, wszyscy są razem, młodzież jest i są chłopcy, i dziewczyny.
Drużyny, które będą startować na
I tyle.
No dobrze, rozumiem, że pan prezes chce wychować sobie następców.
sikawce konnej O S P Pokrzywnica, proszę o podejście do sekretariatu.
Czy większość z tych młodych ludzi potem zapisuje się do O S P?
Tak, wiadomo, że nas musi ktoś zastąpić kiedyś i ktoś musi przyjąć tą naszą remizę i poprowadzić to dalej, żeby O S P dalej, dalej była, dalej się rozwijała.
Dobrze, mamy już, wiemy, co robią ci najmłodsi adepci sztuki pożarniczej, a ci starsi jakie mają zawod- konkurencje, co oni będą robić?
Ci starsi będą też pokonywać ten tor przeszkód, tą sztafetę i będą po prostu pląpać wodę w tych starych sikawkach konnych. Nasza sikawka konna ma sto lat, dzisiaj obchodzimy sto lat. Była...
No to już wiekowa i ona jeszcze dalej działa?
Tak, wyremontowaliśmy ją dziesięć lat temu i od tego czasu pomysł wpadł na to, żeby zorganizować zawody do młodzieży.
To wszystko się zaczęło od tej starej sikawki dziewięćdziesięcioletniej. Skąd wy ją w ogóle wyczesnęliście?
Ona była zakupiona do naszej jednostki sto lat temu przez naszych przodków.
I ile lat u, u, była w użyciu? Kiedy przestaliście z niej korzystać?
Oj, dokładnie nie wiem, kiedy oni przestali y, korzystać. Jak y, nastąpiło to, że y, były wozy, były silniki, wiadomo, teraz mamy motoryzację. Kiedyś to było ciągnięte tylko przez konie i było po prostu ręcznie to pląpane wszystko, żeby gasić pożary.
I to rozumiem, że to jest też taka żywa lekcja historii. Młodzież przekonuje się, jak to kiedyś ciężko było być strażakiem.
Tak, oczywiście. Młodzież się przekonuje, jak ciężko było strażakiem być. Teraz na dzień dzisiejszy mamy pompy do pląpania, które są motopompy i tak dalej, a tam trzeba było wszystko ręcznie pląpać.
Prosimy. Także jeżeli ustawi któraś jednostka swoją sikawkę,